Szanowni Państwo, w imieniu Wyższej Szkoły Pedagogicznej i Fundacji Pomocy Osobom Starszym Niepełnosprawnym Zawsze Potrzebni z największą przyjemnością chciałabym powitać Państwa na czwartej edycji konkursu, na gali finałowej czwartej edycji konkursu Świat w zbliżeniu ukryte w szufladzie.
Dobry wieczór, albo dzień dobry Państwu, dobry wieczór, bo tutaj ciemno, ale mimo wszystko za oknem jeszcze jest dzień. Bardzo dziękuję za zaproszenie i za tą możliwość, że organizujemy to razem z Wami, bo jest to pierwsza rzecz, którą współorganizujemy, ale nie pierwszy nasz kontakt. I mam nadzieję, że nie ostatni, bo już mamy bardzo szerokie plany i pani Grażyna jest pierwszą osobą, którą pozwoliliśmy sobie dla Państwa zaprosić tutaj do Wyższej Szkoły Pedagogicznej do Łodzi, ponieważ jest osobą wyjątkową. Każdy, kto widzi ją na scenie, zwraca uwagę na to, że jest to osoba, która jeździ na wózku. Ale słuchając tego, jak śpiewa, a śpiewa od 96 roku.
No ja tu stanę z drugiej strony ciebie, tak?
Tak, poprawiam mnie Grażynkę, jeśli możesz.
Tak do ciebie. Nie, nie, dobrze, dobrze.
Od 96 roku zdobywała nagrody na bardzo wielu festiwalach i słuchając jej głosu zupełnie przestaje zwracać się uwagę na ten mały dodatek, na te cztery kółka.
No, nie mówmy o nagrodach.
Bo to przede wszystkim, co jest istotne w życiu i będzie to również w tych reportażach, to ważny jest człowiek, a nie to, jak wygląda, czy jakie ma niedoskonałości, bo doskonały nie jest nikt. W każdym razie wracając do pani Grażyny. Wiele lat śpiewania na scenie, wiele pięknych piosenek i wiele koncertów, które na bardzo długo zostają w pamięci. I nie będę o niej opowiadał pół godziny, bo nie o to chodzi. Najlepiej jej po prostu posłuchać.
Dzięki bardzo, Przemku, za to wprowadzenie, dzięki za powitanie. Mili Państwo, to wielki zaszczyt i naprawdę niekłamana przyjemność, że mogę tutaj dla Państwa zaśpiewać, wystąpić. Chciałam już serdecznie pogratulować wszystkim wygranym, ale nie tylko wygranym, bo każdy, kto ma pasję, każdy, kto czymś interesuje, czymś nie tylko, że wychodzenie do tej swojej codziennej pracy, to już jest wygranym człowiekiem. I tak jak Przemek tu powiedział, piosenki poetyckie, literackie, jakbyśmy je nie nazwali, w większości zostały gdzieś tam napisane z myślą o mnie, muzyka też. No i posłuchajcie Państwo po prostu. W ogrodzie luksemburskim dwóch poetów się kłóci, mała pani się gniewa, świerszcz biedronkę znów rzucił i dziewczynka Z wódeczką tańczy w różach kankana, a ja siedzę pod dębem, a ja śpiewam od rana. La laj, la laj, la laj, la laj, la laj, la laj. W ogrodzie luksemburskim na żwirowej alejce w polo grają żurawie. Kto jest sędzią? Nikt nie wie, a filozof zielony szuka kanta na niebie, a ja siedzę w obłoku, a ja śpiewam do ciebie. La laj, la laj, la laj, la laj. W moim sercu tańczy demon, kołysze się na wszystkie strony. W moim sercu tańczy demon, dżinem podchmielony. La laj, la laj, la laj, la laj, la laj, la laj. W ogrodzie luksemburskim, gdzieś na końcu świata, siedzi anioł w fontannie i warkocze zaplata, a kropelki jaśminu przez powietrza żeglują. A to wszystko nieprawda, elfy znowu blefują. La laj, la laj. W moim sercu tańczy demon, kołysze się na wszystkie strony. W moim sercu tańczy demon, dżinem podchmielony. La laj, la laj, la laj, la laj, la laj, la laj. My nie mówimy do siebie, my nie mówimy do siebie, my nie mówimy do siebie.
Z pianą na ustach mówi, że wciąż kocha, gdy ręce zaciska na szyi. Powtarza głosem słodkim jak niemowlę, żebyśmy zawsze tak szczęśliwi byli. I pyta, czy zejdę z nim do piwnicy, tam gdzie mieszkają ropuchy i szczury, by czytać książki, jeść pajęczyny i babciom wyjadać konfitury. I pyta, czy zejdę z nim do piwnicy, tam gdzie mieszkają ropuchy i szczury, by czytać książki, jeść pajęczyny i babciom wyjadać konfitury. Ta lepsza część mnie wciąż mówi nie, ta lepsza część mnie wciąż mówi nie, ta lepsza część mnie wciąż mówi nie, ta lepsza część mnie mówi nie. Klucz do szczęścia. Ze słowami Agnieszki Osieckiej, muzyka Seweryn Krajewski. Aranżacja Adam Prucnal. Swoich łez nie chowaj do kapelusza, trudno, najwyżej zginą. Swoich snów nie pakuj gdzieś pod poduszki, niech tam, niech sobie płyną. Ale skryj głęboko do szczęścia klucz, ale wiedz, że nie masz niczego prócz tej małej złotej skrzynki. I już, i już. Swoich spraw nie chowaj przed sąsiadami, trudno, najwyżej zgadną. Swoich drzwi przed ludźmi wciąż nie zatrzaskuj, trudno, najwyżej wpadną. Ale skryj głęboko do szczęścia klucz, ale wiedz, że nie masz niczego prócz tej małej złotej skrzynki. I już, i już.
Swoich wad nie chowaj przed kobietami, trudno, najwyżej zgadną. Buntów swych nie hamuj, nie duś, nie taj. Trudno, masz duszę stadną, ale skryj głęboko do szczęścia klucz, ale wiedz, że nie masz niczego prócz tej małej złotej skrzynki. I już, i już. Swoich łez nie chowaj do kapelusza, trudno, najwyżej zginą. Swoich snów nie pakuj gdzieś pod poduszki, niech tam, niech sobie płyną. Ale skryj głęboko do szczęścia klucz, ale wiedz, że nie masz niczego prócz tej małej złotej skrzynki. I już, i już. A te hiszpańskie rytmy zaczynające się to jest moje pasodoble. Do Kordoby dziś wyruszy skoro świt, by falbanek moich blask poskromił was, wachlarza trzask, czerwieni pas, w koronki czarny szal spowita talia ma. Pasodoble w obcasach i gra, mira Ambra wiruje jak mgła, kastaniety co dnia, gitary Marietta ma. Płomień żądzy wypala do dna, senior płonie, zaczyna się gra. Bioder żagiel mi drga, zna to on, znam to ja. Jest, znalazła mi flamenko, porwę go w pomarańczowy chwyt, w mych sideł nić, cyprysa tors, toreador, on do mnie się co noc słodko śni. Paso doble w obcasach mi gra, mira ambra wiruje jak mgła, kastaniety co dnia, gitary Marietta ma. Płomień żądzy wypala do dna, senior płonie, zaczyna się gra, bioder żagiel mi drga, zna to on, znam to ja. On zawładnął mną, nie czuje nóg i rąk, ramieniem objął mnie, świat wali się, a za nim ja do piekła dna. Bóg, anioł, diabeł, lord wymości go. Paso doble w obcasach mi gra, mira ambra wiruje jak mgła, kastaniety co dnia, gitary Marietta ma. Płomień żądzy wypala do dna, senior płonie, zaczyna się gra, bioder żagiel mi drga, zna to on, znam to ja. O, telnię mą z olejem wrzącym do lodówki swojej pcham, Kordoba w snach z czajnikiem na korytarz gnam, herbatę zrobię tam, zlew cały w snach i łzach. Paso doble w obcasach mi gra. Zaraz przyjdziesz i będziesz się darł, że smród w kuchni co dnia, żarcie moje tylko dla psa. Płomień żądzy wypala do dna, gniewem płonę, zaczyna się gra. W kuchni Madryt się śni, niech szlag trafi takie sny. Dziękuję bardzo. Tak to jest, miłe panie, jak marzymy o naszych toreadorach w kuchni. Piję wino, piję życie.